Witaj, miłośniku motocyklowej przygody. W tym materiale chciałbym poświęcić chwil kilka, aby podzielić się z Wami moimi przemyśleniami na temat motocyklowej nawigacji. A z racji tego, że dosłownie za kilka tygodni wybieram się w kolejną podróż, w kolejny trip po Hiszpanii, więc sprawa nawigacji jest dla mnie sprawą kluczową. Myślę, że w dzisiejszych czasach podróżowanie z papierową mapą jest dość słabą opcją i chyba wszyscy motocykliści korzystają z takiej czy siakiej nawigacji. Jaka zatem nawigacja jest najlepsza do tak zwanego szybkiego tranzytu, do szybkiego przemieszczania się autostradami, a jaka nawigacja jest lepsza do jazdy w terenie, na przykład na tak zwany Trans-Euro Trail, popularnie zwany TET-em. Po powrocie z Pirenejów mam kilka swoich przemyśleń, wyciągnąłem parę wniosków w tej sprawie i w tym materiale chciałbym się z Wami tymi przemyśleniami podzielić. Zapraszam. Gdybym tylko jednym słowem miał odpowiedzieć na pytanie, która motocyklowa nawigacja jest najlepsza, odpowiedziałbym, że ta najlżejsza. Ale pozwól, że rozwinę troszeczkę ten temat i powiem, dlaczego właśnie tak uważam. O nawigacjach można byłoby tutaj rozmawiać bardzo długo i wymieniać różne, rozmaite modele, których na rynku aktualnie jest całe mnóstwo. Są Garminy, są TomTomy i wiele, wiele innych. Natomiast z tego, co zauważyłem, wielu kierowców, wielu motocyklistów, w tym również i ja, korzysta po prostu ze smartfona. Dlaczego? Otóż dlatego, że smartfon daje mi możliwość wyboru. Jeśli chcę, to korzystam sobie z map Google'a. Jeśli chcę, przełączam się na nawigację na przykład mapy czy na Osmanda, czy jakąkolwiek inną, nawet rowerową nawigację, bo z rowerowych nawigacji również korzystam. Więc smartfon pod tym względem jest takim urządzeniem dość uniwersalnym. Natomiast ma jedną lub kilka podstawowych wad, jeśli chodzi o używanie smartfona.
do nawigowania, ponieważ po pierwsze smartfon jest dosyć ciężki z uwagi na to, że ma wbudowaną baterię, w zależności jeszcze od modelu tego smartfona jest bardziej lub mniej ciężki, ale swoje waży. Druga rzecz to kwestia wodoodporności i kiedy na wyświetlaczu smartfona pojawi się woda, to wtedy ten dotyk po prostu zaczyna wariować. Trzecia sprawa to wibracje motocykla, które potrafią doprowadzić do uszkodzenia na przykład stabilizacji aparatu w smartfonie. Tak więc smartfon ma swoje zalety, ale ma też swoje wady. Dlatego na mojej kolejnej wyprawie, w którą wyruszam już za kilka tygodni, postanowiłem przetestować urządzenie, które może nie tyle jest nawigacją, ale które pomaga w nawigowaniu. Mam je tutaj ze sobą, za chwilę Wam je pokażę. Jest to urządzenie marki Carpuride, które ściśle współpracuje ze smartfonem, ale ten smartfon nie musi już być tutaj zamontowany w owiewce czy na kierownicy, nie musi być narażony na drgania, na wibracje, na wodę, na deszcz, czy na to, że się przewrócę i uszkodzę sobie smartfon warty kilka tysięcy, bo smartfon będzie siedział bezpieczny w mojej kieszeni, natomiast wszystko to, co widziałbym na smartfonie, będę widział na tym urządzeniu. Dlatego teraz zapraszam Was na warsztat i zaprezentuję Wam zawartość tego pudełka. Tak jak wspomniałem, mam tutaj ze sobą urządzenie marki Carpuride o nazwie modelu 502 Pro. Dla mnie to, co powiedziałem, rzeczą bardzo istotną jest to, że urządzenie jest odporne na wstrząsy oraz wodoodporne, ponieważ posiada oznaczenie IP67. Tutaj również jest o tym mowa na pudełku. Ale dobrze, otwieram, bo kogóż interesuje jakikolwiek unboxing. Zdaję sobie sprawę, że nikt nie ogląda tego materiału, aby oglądać, jak wyciągam te rzeczy z pudełka, więc szanujmy swój czas. Ja szanuję wasz czas. Wszystkie rzeczy, które były w pudełku, są już tutaj u mnie na stole i pozwólcie, że pokrótce zaprezentuję wam, co w tym pudełku było. Mam tutaj taki, nazwałbym to uniwersalny uchwyt, który można zastosować na wiele sposobów, montując go czy to na rurkę montażową, czy na kierownicę, czy na jakieś inne pasujące miejsce w motocyklu. Drugi rodzaj uchwytu to taka kosteczka, która umożliwia montaż urządzenia, ale już bardziej na stałe. Są śruby, są dwa rodzaje kabli.
Jeden kabel jest to kabel zasilający z gniazda USB, a drugi kabel jest kablem, który podłączamy sobie pod instalację motocykla, jakby to powiedzieć, na stałe i mamy już stałe zasilanie gdzieś tam z instalacji motocykla. Jest tutaj również taki płaski kluczyk, jest zapasowy bezpiecznik. O śrubach wspomniałem, tutaj jest jeszcze kluczyk imbusowy. Jest instrukcja w języku, co prawda angielskim, ale przecież w dzisiejszych czasach przetłumaczenie sobie instrukcji czy z angielskiego, czy z jakiegokolwiek innego języka nie stanowi żadnego problemu. Pozwól, że Ci pokażę, jeśli nie wiesz. Odpalam sobie tutaj asystenta Google'a, klikam w tłumacza, po prostu przykładam wyświetlacz, przystawiam ekran i zobacz, co się stanie. Mam tutaj słaby internet, o, ale już automatycznie przetłumaczyło mi na język polski. Więc jest instrukcja oraz samo urządzenie. To jest taka gąbka, która była zabezpieczeniem w pudełku, więc też bardzo dobrze, że urządzenie było zabezpieczone. Urządzenie jest wersją 502 Pro, a więc z wyświetlaczem o przekątnej 5 cali. On tutaj jest zabezpieczony taką folią, którą ja już zdążyłem popalcować. Jeszcze tej folii nie zdzierałem. Jest daszek. Tutaj jest włącznik, wyłącznik, jest miejsce na kartę pamięci. Ja zamówiłem urządzenie o przekątnej 5 cali. Są jeszcze urządzenia o przekątnych na przykład 7 cali, natomiast uważam, że ten rozmiar będzie rozmiarem optymalnym w przypadku mojego motocykla i w przypadku rodzaju dróg, po jakich się poruszam. A teraz pozwól, że pokażę Ci szybko sposób montażu urządzenia na motocyklu. Pierwszy wariant, tak jak powiedziałem, jest wariantem, można powiedzieć, uniwersalnym, który zamontuję tutaj na tym motocyklu. Jeśli masz motocykl marki BMW, jeśli jest to jakiś na przykład GS, to marka Carpuride sprzedaje urządzenia również z uchwytem dedykowanym właśnie do BMW GS. Natomiast ja z uwagi na to, że mam motocykl marki KTM oraz motocykl marki Beta, to zamówiłem sobie urządzenie z uchwytem tak zwanym uniwersalnym.
Oczywiście można sobie to przykręcić w dowolnym miejscu i w dowolny sposób, tak? Niekoniecznie musi to być ustawione w takiej orientacji, jak ja to tutaj pokazuję. Możesz sobie to przykręcić na przykład na środku kierownicy, czy w jakimkolwiek innym pasującym Ci miejscu. Zasada jednak pozostaje ta sama. I zobacz, tutaj tylko przykręcam ten motylek i urządzenie mogę sobie ustawić w dowolnej pozycji, prawda? Tak jak mi pasuje. Jest przykręcone. Kolejny etap będzie to podłączenie się pod instalację motocykla, tak aby zasilić urządzenie. Z uwagi na to, że mój motocykl dysponuje gniazdem USB, więc ja skorzystam sobie z zasilenia przez USB. Jest to dla mnie o tyle wygodne, że w obu motocyklach mam tego typu zasilanie. Tak więc również i ten kabel mogę sobie przerzucać z jednego motocykla do drugiego. To samo dotyczy tego rodzaju montażu. Tak jak wspomniałem, ten uniwersalny uchwyt umożliwia bardzo szybkie zdjęcie urządzenia z motocykla. Na przykład jak idziemy do hotelu, czy idziemy gdzieś na stację benzynową, czy gdziekolwiek zostawiamy motocykl i nie chcemy zostawić urządzenia, to odkręcamy to na szybko i urządzenie możemy ze sobą zabrać. Natomiast ja w tej chwili go podłączę. Podłączenie jest również banalnie proste. Trzeba tylko uważać, aby odpowiednio połączyć ze sobą te wtyczki. Tutaj jest taka plastikowa nakrętka, aby te dwa kable się nie rozpięły. Z kablem oczywiście robisz sobie co chcesz. I teraz zobacz, wystarczy, że podepnę urządzenie do gniazda USB i urządzenie już startuje. I teraz pierwszą rzeczą, którą robię, jest połączenie urządzenia z siecią Wi-Fi w telefonie. O, już mi się tutaj wyświetliła nazwa Carpuride. Klikam sobie hasło, to będą same szóstki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 8 szóstek. Połącz. Nawiązujemy połączenie. I teraz kolejną rzeczą, jaką sobie zrobię, to wejście w ustawienia i zmiana języka z angielskiego na polski. Mamy polski język. Wracam do poprzedniego menu. I teraz już spróbuję połączyć urządzenie poprzez Bluetooth z moim interkomem.
Łączenie z interkomem również jest banalnie proste. Zobacz, że ja już mam to połączone. Ok, urządzenie powiązane jest zarówno z telefonem poprzez Wi-Fi, jak i z interkomem poprzez Bluetooth. Dodam również, że urządzenie ma możliwość łączenia się z dwoma interkomami, więc jeśli jedziesz na przykład z pasażerką i chcecie sobie razem posłuchać tej samej muzyki, to macie taką możliwość. Ja mam Samsunga, więc wchodzę sobie tutaj w A-Auto. Urządzenie już jest połączone. I teraz, aby Wam pokazać, jak to działa, bo zobaczcie, urządzenie jest praktycznie odbiciem lustrzanym mojego telefonu. Co prawda nie jest to odbicie lustrzane 1 do 1, ale z zachowaniem tych najważniejszych i najbardziej potrzebnych aplikacji. A więc mam tutaj aplikację mapy, ona się tutaj nazywa mapy.com. Wcześniej aplikacja ta nazywała się Mapy 3. Mamy mapy Google'a, mam Osmanda, mam Janosika, mam nawigację TomToma, mam pogodę radar, jest tutaj Messenger, Spotify, wyszukiwarka Google'a, są wiadomości, a więc wszystkie aplikacje, które są kompatybilne i współpracują z Android Auto, będą się Wam tutaj pojawiały na wyświetlaczu. A teraz, aby na szybko pokazać, jak działa na przykład nawigacja, zobacz, już kliknąłem sobie nawigację w Google, tak zwane mapy Google'a. Jedziemy, gdzie, dokąd chcemy jechać. Alicante. I trasa została już przekierowana do urządzenia, a więc telefon mogę sobie spokojnie schować do kieszeni i jechać dalej przy pomocy tego urządzenia. Ale przykładowo, jeśli nie chciałbym korzystać z nawigacji Google'a, która sama ustala trasę, ale skorzystać z pliku GPX, a więc takie już gotowe, wcześniej przygotowane trasy, to mogę sobie płynnie przejść do innej aplikacji, na przykład do aplikacji Osmand. Zobacz, ja tutaj już mam w telefonie wgrane pewne trasy, pewne mapy. Klikam start. Trasa jest gotowa do nawigacji. Wszystkie komendy głosowe, muzyka, wszystkie dźwięki odtwarzane są oczywiście przez głośniki interkomu, przez zestaw zamontowany w kasku. Tak więc jeśli tutaj te podstawowe rzeczy mamy jasne, to pozwól, że pokażę teraz, jak zamontować urządzenie przy pomocy kolejnego uchwytu dołączonego do opakowania.
A w tym motocyklu mam tutaj taką belkę montażową do montażu tego typu urządzeń i przy pomocy tego uchwytu, zobaczcie, tutaj mam taki uchwyt przystosowany właśnie do montażu na takich belkach montażowych. Ja sobie zdaję sprawę z tego, że w przypadku każdego motocykla ten system mocowania może wyglądać nieco inaczej. Zasada ogólnie rzecz biorąc jest ta sama, ale sprawą oczywistą jest to, że każdy motocykl ma być może troszeczkę inaczej wyglądające mocowania. Ja mam taką rurkę, ty być może masz tą rurkę grubszą lub w innym miejscu. W każdym razie zdemontowałem już rurkę montażową, którą przykręcę sobie teraz do uchwytu, który mam tutaj. O! I gotowe. Urządzenie trzyma się bardzo mocno, bardzo stabilnie. Przede wszystkim jest lekkie, na co zwróciłem uwagę na początku tego materiału. Kabel mogę sobie schować tutaj gdzieś za urządzeniem, zawinąć go czy w jakikolwiek inny sposób ukryć, a końcówkę podłączyć do gniazda USB, w które wyposażony jest również ten motocykl i urządzenie już za chwilę będzie gotowe do jazdy. Tak więc pozostaje mi jeszcze wprowadzić koordynaty. No dobrze, koordynaty wprowadzone. Smartfon jest w mojej kieszeni, bezpiecznie połączony z urządzeniem. Zobaczymy przy okazji, jak urządzenie działa w rękawiczce. Nacisnę start. Jak widać, zadziałało. Komunikaty głosowe słyszę przez słuchawki z interkomu. Włączam jeszcze sobie muzyczkę i jedziemy. Zobaczymy, jak mnie poprowadzi i którędy. Aplikacja nawigacyjna TomTom Amigo.
Dzisiaj nie był to żaden trip, była to zaledwie przejażdżka, ale muszę przyznać, że urządzenie działa zupełnie poprawnie, a nawet bardzo dobrze. Na pewno będę chciał w nadchodzących tygodniach mocno eksploatować i mocno testować tego Carpuride'a tak, aby kiedy już będę na wyprawie w Hiszpanii, by wszystkie jego opcje i funkcje nie były mi obce. W opisie pod tym filmem umieszczę link do strony producenta, więc jeśli chcesz sobie zakupić takie lub podobne urządzenie, to ten link przekieruje Cię do strony producenta. Natomiast jeśli kupując wpiszesz kod promocyjny RAFTOR pisane dużymi literami, to otrzymasz jeszcze dodatkowe 30% rabatu. 30% to całkiem sporo, bo to prawie 1/3 ceny. Tak więc wszystkie informacje zamieszczam w opisie pod tym filmem, a w tym materiale to już wszystko. Jak zwykle zachęcam Cię do tego, abyś dbał albo dbała o swój motocykl. A my co? Widzimy się w następnym odcinku.